Witajcie w kolejnym filmie na moim kanale z Brigs Rigs. Dzisiaj zamiast zwalania samochodów w dziury lub innych domów, zajmiemy się wyścigami samochodowymi. Weźmiemy taką mapę. Weźmiemy kilka samochodów, które już występowały w odcinkach. Jeszcze nie ściągnąłem nowych, ale pewnie niedługo to zrobię, żeby jakoś urozmaicić moje filmy. Które by auto wybrać jako pierwsze? Na pewno to weźmiemy, gdyż to raczej będzie szybkie. Zobaczymy, jaką prędkość nam rozwinie. I następne auto, które weźmiemy, to będzie mogło być takie, bo ono jest całkiem szybkie, pewnie nie będzie pewnie tak szybko jak tam, to no, takie czasami pak. I jeśli pojedziemy tam jeszcze, to są jakieś 2 mile podobno, gra mówi. Wątpię wprawdzie, żeby tak było naprawdę, ale dobrze. Rozumiem też o takich panów, w których będziemy sobie ostatecznie wierzyć. Dobra. Kurczę. No dobra, to idziemy po pierwszą furę. Myślę, że pierwszą furę, którą wybierzemy, będzie ta żółta furka. No dobra, to myślę, że możemy jechać. Gdzie jest nam szybka. Mam nadzieję, że się nie rozbije gdzieś po drodze. No, już tutaj podjeżdżam za blisko. No i tak właśnie to zaczyna. No. Za blisko belki próbuję odbić, ale się nie da, bo zaraz znowu będzie właśnie. O, że mnie z samochodu wywaliło, no dobra. To teraz było stronę. W tą. Dobra, o, jedziemy. No tak będzie łatwiej. Trzymać jakąś równowagę i kontrolę trakcji, ale widzę, że to będzie ciężkie do utrzymania. Idziemy. O Jezu, chyba opona jakaś pękła. W rezultacie... Dobra, możemy włączyć silnik. W takim praniu mózgu. I tak wiem, gdzie mam jechać, w tę stronę. Jeszcze panowie policjanci. Widzicie, pięknie w nich wrąbiemy siebie. Jeszcze opony zaliczyliśmy chyba. Zaraz sprawdzimy, czy opony sobie... Nie, nie trafiliśmy w oponę. Panowie? Też nie trafili. O, coś... Nie są chyba za szczęśliwi.
Kręcą głowami. No, też bym nie był. No, to auto jeszcze jeździ w ogóle. No dobra, to może zabijemy tych policjantów tam. Czy oni sobie na taki los zasłużyli? O, żeż. Dobra. Po samochodzie, czysto teoretycznie. Jedziemy teraz po pomarańczową furę, która się lubi rozwalać. Może ją zrespię znowu. Nie. No trudno. No to... Co to było? Coś tam pewnie odpadło. No dobrze. Jedziemy dalej. Kulturalnie zapalimy światło. I jedziemy dalej. Jedziemy bardzo szybko. O, żeż ty, coś tam podskoczyliśmy na czymś. No i właśnie tracimy kontrolę nad samochodem. Próbujemy ją odzyskać, ale to się kończy pogorszeniem sprawy i rozbiciem się samochodu. Ale nie ma po co naprawić auto, póki może jeszcze jechać. Tylko mamy takie coś, no ale trudno. Chyba przeżyjemy. Najwyżej podjedziemy blisko barierki. Oj, to nie polecam. Dobra, musimy jednak naprawić to auto. Jak te klocki mnie wkurzają, co spadają z naszego auta. Nie wiem czemu. Ta mapa czasem tak ma, że po prostu auta się bardziej psują. No, trudno. Już nic z tym nie zrobimy. Jedziemy z mniejszą prędkością niż poprzednie to auto, no ale to nie jest aż auto wyścigowe. Dobra. Może 50 na godzinę. Nie no, więcej. 60 może będzie. Proszę Państwa, 80. I wroliśmy się w opony. No, przyznam, że ciekawe. Co by tu sobie jeszcze wziąć? Możemy nasz takim... O! Nie wiem, czy zrobię z tego filmu premierę, zastanawiam się, ale najwyraźniej, ale pewnie zrobię. Jeśli oglądacie to na premierze, to najwyraźniej... Ojeju! Jednak zrobiłem z tego premierę. O, to nasze żółte autko. Która myślę, że też odbędzie się jutro. Już rzadko robię jakieś premiery, ale więc pomyślałem, że zrobię jakąś premierę odcinka. Ojej, to chyba nie będę dobry, wybraliśmy to autko, że tak powiem. Dwuślad. Bo wleczemy się na piątym biegu niby 30 na godzinę.
40. Nadal mało. No dobra, to słuchajcie, motorynka, tak? Nie oczekujmy czegoś dużego z motorynki! No, może i słusznie, że nie oczekujmy czegoś dużego. Myślę, że możemy sobie zmienić mapę. A i przetestujemy sobie inną fajną rzecz. Taką wielką furę weźmiemy i słuchajcie, będziemy na tym, na tym oraz na tym. Więc zobaczymy, jak to z nim będzie mieliło nasz wielki tir. No to pewnie sobie nie poradzi, gdyż to jednak duży tir jak na to. Więc no właśnie, nic się raczej z tym nie stanie. Będę chciał nawet stąd wyjadę. Jednak nie, bo wybuchł. Przepraszam, bo mnie to... Jakim cudem ja przeżyłem? No ja może jednak wezmę nowe auto. Wyczuwam lekkie lagi. Dobra, to już jest trochę większe, więc teoretycznie powinno nas zmielić. I raczej zmieli. To spokojnie. Ała. Już mnie zabiło. No i jakieś części poza mapę spadły. Dobra. Czy jest takie krzesło, czy znowu będę musiał... A, nie chcę mi się szukać w tym pożarze, to... Po jeszcze jedno auto. I wtedy mówiąc, to auto, które niby jest duże, przy tym wygląda dosyć śmiesznowato. No śmiesznie, nie śmiesznowato, nie ma takiego słowa chyba. No dobra, podjeżdżamy naszym offroadowym auteczkiem i zobaczymy, jak to się skończy. Pewnie nie najlepiej dla nas, no po prostu na 100% zmieli. Jak średnie dało radę, to to duże o nam. Ktoś zamawiał deszcz klocków? No, ja bym mógł taki deszcz mieć. Oh. Cały czas jakieś klocki spadają. Czy zostało jeszcze z tego? O, jak to lata teraz. No, wygląda to fajnie.
Teraz wpakujemy się naszym autem. Teraz wpakujemy się naszą furką. Tego? O, chyba zginąłem. A jeśli nie, to zaraz zginę. Dobra, panie, czy ty możesz mi to tutaj jakoś... O, panie, ale to rozwaliło. Ale można powiedzieć, że wyjechałem z tego. I teraz wskakujemy tutaj do tego. Zobaczymy, jak to sobie poradzi, będziemy kończyć film. Up, up. Oj, mieli również. No, wygląda to fajnie. Mnie się podoba. No dobrze, moi drodzy, to jest pora zakończyć odcinek. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie oczywiście kanał.